Siemano, ja jestem Mateusz i witam Was na kanale NGNW. Łzy sędziego Mateu Lahoza. Poprowadził on ostatni mecz w swojej karierze. Zlatan Ibrahimovic ogłosił przejście na emeryturę, a Karim Benzema już oficjalnie opuszcza Real Madryt. Możliwy jest powrót Ilkaya Gündogana do Borussii Dortmund. Robert Lewandowski daleko w klasyfikacji Złotego Buta. Kosmiczne trafienie Hulka, Karol Świderski z kolejnym golem, a włoskie media łączą AS Romę i Zbigniewa Bońka. Pamiętajcie o tym, że możecie ocenić ten film i subskrybować kanał. Na pewno tego żałować nie będziecie. Sponsor tego kanału, czyli BETFAN, przygotował dla Was specjalną ofertę. Nazywa się ona bonus 200% i polega na tym, że otrzymujecie bonus do 200% pierwszej wpłaty. Czyli tak dla prostego przykładu wpłacacie 150 zł, a możecie grać za 450. A oprócz tego z kodem NGNW10 otrzymujecie freebet 10 zł. Regulamin i wszelkie szczegóły macie na dole w opisie, a ja zapraszam do oglądania. Mateu Lahoz posędziował ostatni pojedynek w swojej karierze. Wczoraj miał zaszczyt być rozjemcą w spotkaniu Majorki z Rayo Vallecano i o dziwo nie pokazał ani jednej żółtej kartki, choć w swojej karierze wyciągał ją prawie 2,5 tysiąca razy. Piłkarze po zakończeniu spotkania przygotowali mu szpaler, a kibice zebrani na trybunach nagrodzili go gromkimi brawami. Zlatan Ibrahimovic wczoraj po meczu AC Milanu z Hellas Verona ogłosił przejście na emeryturę. Szwed w ostatnim czasie zmagał się z kontuzjami i nie rozegrał wielu spotkań, a kilka dni temu AC Milan poinformował, że nie zdecyduje się na przedłużenie obecnego kontraktu. Kariera Zlatana Ibrahimowicza trwała 24 lata, podczas której miał zaszczyt reprezentować takie kluby jak Ajax, Juventus, Inter, Barcelonę, AC Milan, Paris Saint-Germain czy Manchester United. Natomiast wczoraj oficjalnie odejście Karima Benzemy ogłosił Real Madryt. Francuski napastnik po rozegraniu 648 pojedynków żegna się z Estadio Santiago Bernabeu i swoją przygodę z futbolem będzie kontynuował zapewne już poza Europą, a dokładnie raczej w Arabii Saudyjskiej. Za chwilę ma podpisać umowę z Al-Ittihad, na mocy której za jeden sezon zainkasuje bagatela 200 milionów euro. W Europie tak wysokie wynagrodzenie po prostu nie jest możliwe do osiągnięcia. Co więcej, wczoraj zagrał po raz ostatni w koszulce Realu Madryt i udało mu się zdobyć gola po rzucie karnym, dzięki czemu pięknie pożegnał się z kibicami. Real Madryt zaledwie zremisował z Atletikiem Bilbao, ale to wystarczyło, aby zachować pozycję wicelidera.
Ilkay Gundogan ma jeszcze trochę czasu, aby zadecydować, gdzie będzie grał w kolejnym sezonie. Obecna umowa z obywatelami wygasa 30 czerwca tego roku, a FC Barcelona oraz Real Madryt walczą o jego usługi. Niemiecki Bild podał jednak zaskakujące informacje i on uważa, że jest możliwy jego powrót do ojczyzny, a konkretnie to do Borussii Dortmund. Myślę, że w głównej mierze to będzie zależało od samego zawodnika, ponieważ BVB na pewno nie dysponuje takimi środkami, aby przebić ofertę Realu Madryt. Tym razem to nie Robert Lewandowski, a Erling Haaland zdobył złotego buta już tak oficjalnie. Po prostu nie ma już możliwości, aby ktokolwiek go wyprzedził. Norweg uzbierał aż 72 punkty, co dało mu 12 oczek przewagi nad drugim Harrym Kane'em. Polak pomimo tego, że w dwóch poprzednich sezonach zdobył tę prestiżową nagrodę, to po transferze do Barcelony nie był w stanie po nią sięgnąć. Lewy znalazł się na 7. pozycji z dorobkiem 46 punktów. Na pewno pamiętacie to fenomenalne trafienie Roberto Carlosa. Wczoraj doszło chyba do jego powtórki za sprawą Hulka. Brazylijczyk obecnie występuje w Atletico Mineiro, a jego bramka sprawiła, że wygrali ostatni pojedynek. Rzecz w tym, że Hulk uderzył piłkę niemal z połowy boiska. Tak na moje oko to do bramki było około 40 metrów i trafił bezpośrednio. Naprawdę niesamowite, nie sądziłem, że takie gole są możliwe. Kolejne świetne spotkanie rozegrał Karol Świderski. Polak zdobył gola i co więcej wpakował piłkę uderzeniem między nogami bramkarza. Niestety to było za mało, aby odnieść zwycięstwo, ponieważ ostatecznie Charlotte przegrało 4-2. Jose Mourinho miał zakomunikować władzom AS Romy, że jeżeli ma zostać na kolejny sezon, to potrzebuje zmian, ale także wsparcia ze strony władz AS Romy. Nie chodzi tutaj tylko o nowych zawodników, ale również o wzmocnienie wśród działaczy. Calcio Mercato podaje, że jedną z osób, która miałaby dołączyć do AS Romy w roli działacza, jest m.in. Zbigniew Boniek. Były prezes PZPN grał w tym klubie, ale tak jak sprawdziłem, to na razie nie skomentował całego zamieszania. Niemniej jednak to ciekawa sprawa, tylko tak nie do końca wiem, jak ma się to do funkcji wiceprezydenta UEFA, którą obecnie pełni. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Koniecznie ocencie ten film i subskrybujcie kanał, aby nic Was nie ominęło. Pamiętajcie także o ofercie od sponsora tego kanału, czyli BETFAN, a jej szczegóły macie na dole w opisie tego filmu. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!